Witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku z serii gier Path of Exile. W zasadzie to jest jedna gra, część druga. E, śmigam sobie wojownikiem. Dopiero co udało się wreszcie, no tych prób było więcej niż jedna, więcej niż trzy, pokonać ostatniego bossa, co doprowadziło do ascendacji. Ascendacji, czyli przemiany mojej postaci w coś mocniejszego. Już Wam tutaj pokazuję, o co chodzi. Otwieramy sobie nasze piękne, ogromne drzewko, w którym coś tam już sobie porozwijałem. Ostatnio stwierdziłem, że jednak tutaj pójdę w troszkę więcej defensywy. Nie tylko w zwiększone obrażenia, ale ta defensywa e, przynajmniej jakaś w tym moim wojowniku musi być. E, tym bardziej jak chcę się posługiwać właśnie broniami dwuręcznymi, jak jakieś młoty i tak dalej. E, no i tutaj zostałem tytanem. Nie ja, moja postać. Jak zwał, tak zwał i zastanawiałem się chwilę dosłownie przed nagraniem tego odcinka, w co by tu pójść. Bo tu są same fajne rzeczy. Tutaj jest bardzo dobra defensywa. E, tutaj mamy do slama jakieś fajne bardzo bonusy. Tu mamy znowu regenerację życia, więcej życia. To też no, wszystko jest przydatne. Nie mówiąc o tym, że mamy cztery procent do siły i jakąś bardziej rozbudowaną skrzynię, także więcej przedmiotów możemy wziąć. Tutaj mamy pięćdziesiąt do pasywów. Ale ja stwierdziłem, że skoro już wybrałem póki co, mówię, póki co te młoty dwuręczne, ee, to pójdziemy sobie w to. czterdzieści procent więcej damage'a do tych y, ciężko oszołomionych y, wrogów. Także wybierzemy sobie tutaj stun build up i to. Ciekawy jestem, jak to działa. Zaraz zobaczymy. Moje obrażenia są od razu takie lepsze. Apply points. No, a jak wracam jeszcze do tego tematu, zachęcam do obejrzenia poprzednich odcinków, a przynajmniej dwóch, jak tam zmagam się z tym bossem. E, udało mi się znaleźć taki tutaj młot e, jednoręczny.
W zasadzie nadziak, tak? To jest bardziej nadziak niż młot. Chociaż jakby tak się temu przyjrzeć, to można powiedzieć, że ktoś po prostu nóż sobie wsadził taki w rękojeść od młota. Tak czy inaczej on ma na tyle dobre obrażenia, że zapewnia mi lepsze obrażenia niż ten mój kijaszek. E, gotycki quarterstaff. No i prowadzi to do tego, że zostałem tytanem, a póki co będę śmigał z bronią jednoręczną i tarczą. Okej, to tyle w kwestii tłumaczenia, co tam się działo. Także na luzie sobie teraz y, popykamy trochę dalej. Jeszcze tą flaszkę disenchantuję. Można to z kontrolem robić oczywiście. E, no i jedziemy. Travel to Traitor's Passage. Zobaczmy sobie. Ardura Caravan, Traitor's Passage. No to ja jedziemy, tak? No ale chwila, moment. To mamy załatwione, to mamy za Balbala załatwiony. Że niby tutaj Traitor's Passage? Może gdzieś dalej tu trzeba wyjść. To jedziemy, zobaczymy. Hmm. Dodam tylko, że zastanawiam się, czy te bossy niektóre nie są odrobinę za trudne. No przynajmniej ja, taki jak są niedzielni kierowcy, to można powiedzieć, że jak najbardziej jestem teraz niedzielnym graczem. Tu mam fajny bardzo skok, ale ja przyzwyczaiłem się do... Ło! Leci kula. Do stawiania tego totemu. Tu mam jeszcze taki drobny atak. Zobaczymy, czy gra da trochę przysłowiowo odpocząć, odetchnąć, czy znowu będzie coś bardzo trudnego. Tak jak te próby ascendacji i ostatni bosior. O, całkiem ładnie.
W sumie znalazłem taki jakiś fajny klejnot, czy tam orb. Eee, okej. Tylko musiałbym poszukać jakiegoś takiego, nie wiem, zwykłego młota dwuręcznego. Chociaż taki młot można kupić i dzięki temu mógłbym go sobie zmienić w rzadki przedmiot.
The traitor Balbala has been sentenced to one thousand years of suffering as a djinn, dying in this place in dishonor.
Tak trochę po rosyjsku to tłumaczenie było. The traitor Balbala is fent coś tam.
Let no woman or man of like a human enter her prison before her body is served.
In the prison. To szukamy. Szukajcie, a znajdziecie. Musimy znaleźć Traitor's Passage, aby dotrzeć na szczyt wrót, tak? Tutaj coś fajnego, ale to nie ma żadnego bonusu. Największe jaja to będą, jak się okaże, że ja w ogóle nie, nie polazłem tu, gdzie powinienem i będę musiał się cofać. No a najwyżej połażę sobie po podziemiach. Może być. Jakiś tutaj mamy. O. O!
Steel yourself!
Gdzie trochę wyzwania więcej. A może jakieś fajne dropy? A, te małe dziadostwa tutaj mnie atakują.
Zastanawiam się swoją drogą, co też nam się w tej naszej kochanej Polsce dzieje z pogodą. Kiedyś zima to była zima, lato to było lato. Teraz nie wiem. Na Boże Narodzenie pamiętam, że było troszkę śniegu, było chłodno. Potem była strasznie dziwna pogoda. O, chyba idziemy dobrze, bo jak na górę, to na górę jest checkpoint. No i co? I koniec stycznia, luty było nawet czternaście stopni? No to to coś bardzo dziwnego się dzieje. Tej zimy nie ma w ogóle. A podobno jeszcze dalej w tą stronę i normalnie będzie problem z tym, żeby jabłka u nas rosły dobrze. Słynie Polska z jabłek i co, jabłek nie będzie? Będziemy tu banany uprawiać? <laughs> No a potem znowu kilka dni mrozu i nie ma. Jak żyć? Też susza jest wielka. Śniegu nie ma, śnieg się nie rozpuści, deszczu nie ma. Dziwna ta pogoda się robi. No a ja tu sam się pcham. Trzeba przyznać, że młotek daje radę. Nadziak. O, wreszcie jakieś bogatsze dropy. Co to za orby tutaj znalazłem? Okej. No. Nic jakiegoś specjalnego. Skrzynka. Mace Strike mamy załatwiony. Quarterstaff Strike. Rolling Slam. Tutaj trzeba coś dodać.
I tak i nie. Ciężko powiedzieć. A Leap Slam? Overpower. Czego ja jeszcze lubiłem bardzo używać? Sobie przypomnę zaraz. Tak, to był Rolling Slam. Bardzo mi się ta umiejętność podobała wcześniej. Hmm, hmm, hmm. No to może coś pod ten Rolling Slam. pięćdziesiąt procent więcej do stana. A tutaj mamy dwieście procent więcej stana. Niech będzie to. A tymczasem jeszcze zostaję przy swoim totemie. Dotrzemy my na tą górę? Czy nie dotrzemy? <clears throat> Gdzie on jest? Schował się? Miałem wrażenie, że jakiś elitarny potworek tu siedzi. Byłem, tu byłem. Albo tu, albo w prawo. Na was to mi szkoda czasu nawet.
Tutaj nie. Także pobiegamy sobie, drodzy widzowie. W końcu gra na tym polega. Tutaj jest bardzo dużo biegania. <laughs> Jak ktoś nie lubi biegania, to, to nie jest gra dla niego. Hack and slash jest, wszystko się zgadza, potworki są, wszystko jest. Poziom trudności jak dla mnie czasami aż nawet za duży. No co, no checkpoint. Nie zejdę przecież dalej. Po cholerę ten checkpoint tutaj, może tam trzeba iść. Prawo.
Destruction!
Macie totem. Robimy drugą rundę, tak? Tu checkpoint, tutaj poszedłem na górę, no dobra, okej, jeszcze tutaj, tutaj, tak? Zacznę może od środka. Chociaż mam przeczucie, że na środku nic już tu nie będzie. Słusznie. Tytuł odcinka trzeba zrobić Czerwona jaskinia i zmiany klimatyczne. Nie wiem, no, możecie napisać w komentarzu, co wy w ogóle osądzicie. Co wy w ogóle sądzicie o zimie tej zimy? Była ta zima? Nie było? Może ja przegapiłem. Łohoho, pięknie. Mamy tutaj nowy punkcik. I co? I te punkciki dzielimy, tak? Nie, nie, jeszcze tu nie można. Czyli te punkty są osobne i dostajemy je jakoś innym razem, można powiedzieć. Dobra, w co ja tu miałem iść? W obrażenia i w defensywę. Ale póki co w defensywę. To jeszcze raz weźmiemy to i to. dwieście procent będzie więcej pancerza. Uuu, piętnaście do siły, to się przyda. A ja tutaj mam... Ten mój pancerz jest całkiem fajny. Odporności na ogień, na zimno. Sporo, sporo tego armora. dwadzieścia cztery do życia. Hmm, no cóż.
Wrong way. Nie tędy droga.
Crush them!
Och, jest checkpoint, jest Halani Gates, super.
Let battle
Waypoint. O. Czyli będziemy mieć tutaj dwóch bossów do załatwienia.
be, be joined.
Okej, fajnie. Zobaczymy. Dobrze, moi drodzy, jak się wam podobał ten materiał, to już tradycyjnie mówię, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Z mojej strony staram się regularnie co weekend wrzucać jakieś filmiki. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym to postaramy sobie tych dwóch bossów albo jednego jakoś rozwalić. Także miłego na razie, cześć.